Bydgoszcz nie musi robić nic z tym pomnikiem. Mamy tutaj trawnik ładnie przycięty, nie musimy z tym nic zrobić. Ale jeżeli zrobimy, to może się, może by spotęgować efekt, który kiedyś związany był z Wyspą Młyńską. Tam również nie musieliśmy nic robić. Była wyspa, chodziłem tam pić wino jednej bułgarskiej marki, było dużo ludzi, było, był nie tylko ja, to były jeszcze końcówka lat dziewięćdziesiątych, wyż demograficzny, piękne czasy, nie musieliśmy nic robić z wyspą.
Nie tylko ty.
To, co stało się z wyspą, tam było naprawdę wydane kilkadziesiąt milionów, teraz jest to domknięte jeszcze ogromną finansową inwestycją w Młynach. Zrobiło kompletną zmianę myślenia o Bydgoszczy jako miasto poza Bydgoszczą. Jedno z najlepszych skojarzeń z miastem Bydgoszczy teraz jest Wyspa Młyńska i można powiedzieć, czy my w latach dwa tysiące dziesiątym mniej więcej i wcześniej mieliśmy wszystkie tematy typu drogi, gruntówki i tak dalej pozamykane? Nie mieliśmy. Ale czy ta, ta inwestycja się opłacała? No na pewno się opłacała. Dzisiaj nikt nie powie, że ta inwestycja się nie opłacała. Myślę, że mało osób wie, które budynki na Wyspie Młyńskiej dzisiaj to rekonstrukcje, bo <laughs> kilka budynków na Wyspie Młyńskiej z funkcji powinna wyjść, wyjść treść. Tak się to robi projektowo. Mamy funkcję, uzgodnimy funkcję, skonsultujmy to sobie i do tego nabieramy jakąś formę. Z Pierzeją jest tak jednak, że większość zachodniej Pierzei to są po prostu kamienice. Tutaj nie potrzeba jakiejś wielkiej filozofii. E, nawet jak spojrzymy na dzisiejszy rynek, czy to jest wschodnia Pierzeja, czy fragment Pierzei Północnej, to też są rekonstrukcje. Ich forma to są po prostu kamienice, które mogą być gastronomią, mogą być biurem, mogą mieć zupełnie inne...
Kancelarie różne.
To mogą być, może być mini hotel, więc większość kubatury zachodniej Pierzei tak naprawdę może mieć taką funkcję, jaką pełnią budynki w odbudowanych, w odbudowanych centrach, czy to jest Gdańsk, czy to jest Wrocław. Po prostu tam mamy życie, więc jak gdyby temat funkcji mniej więcej w sześćdziesięciu procentach możemy dosyć prosto zamknąć. Najbardziej kontrowersyjny oczywiście to jest temat kościoła, plus moim zdaniem z tego budynku po północnej stronie, czyli dawnego muzeum, dlatego że dochodzi tam jeszcze element historii. Mamy tam egzekucję kilkudziesięciu Polaków. Myślę, że ten, ta część tej inwestycji powinna przejąć dzisiejszą rolę, którą pełni pomnik. I myślę, że byłaby dużo, dużo prawdziwszą też. Ci ludzie, którzy walczyli o Polskę, nie walczyli o pomniki dla swoich dzieci, tylko walczyli o żywe, piękne.
A co z pomnikiem? Jaki jest pomysł na pomnik? Bo, bo to też za chwilę będzie następne w kolejce.
E, e, nie chciałbym tutaj wydawać sądów, ale dla mnie najlepszym pomnikiem tamtej części jednak Pierzei jest po prostu przywrócenie ścian, przed którym stali ci ludzie, ginęli. E, to jest, to jest dla mnie naj, naj, największy jak gdyby świadek tego czasu. Do dziś można sobie obejrzeć zdjęcia ludzi stojących przy tych ścianach.
Symbol. Czyli otworzyć coś takiego na, na ścianie pierzei.
Ja się, ja, ja się zgadzam tutaj generalnie z Przemkiem, że yy, finalny wygląd Tego obiektu powinien być efektem, moim zdaniem, konkursu międzynarodowego, dającego pewne pole manewru zarówno historyczne, jak i nowoczesne, bo e, do końca nie jesteśmy pewni, co z tego wyjdzie. Mamy za sobą już jeden konkurs przed, e, z dwa tysiące dziewiątego roku. Było osiemdziesiąt prac. E, tam pewne, te, pewne założenia jednak nakierowywały architekturę na architekturę nowoczesną. E, I ten efekt, myślę, że nie był do końca taki, jakiego byśmy się spodziewali. Architektura nowoczesna też ma to do siebie, że albo jest najwyższych lotów, albo się szybko starzeje. Jest jednak trudniejszym tematem. Ja w dyskusji o Pierzei widzę wiele przykładów niewłaściwych rekonstrukcji, ale przykładów niewłaściwej nowoczesnej architektury jest jeszcze więcej.
Każde miasto ma taką przestrzeń w swojej urbanistyce, która wymaga szczególnego podejścia, szczególnego rozeznania. I takim miejscem na pewno w Bydgoszczy jest Stary Rynek, jego płyta i pierzeja, która tutaj w przeszłości stała.
Wizytówką każdego miasta historycznego jest rynek i nasz rynek powinien być na tym poziomie, jaki jest poziom naszej historii. A historię mamy fascynującą, a jesteśmy chyba jedynym rynkiem dużego miasta, gdzie ja nie mogę tutaj się zetknąć w żaden sposób z historią miasta. Nie, nie, nie mogę, nigdzie nie wejdę, gdzie, gdzie dotknę, gdzie coś zobaczę, gdzie poznam historię. Nie mam tego zasięgu rynku.
Do biblioteki możesz iść.
E, ale nie poznam tam historii miasta. Biblioteka Bernardynów, która jest od Jana Kazimierza, jest niedostępna tak naprawdę. W bibliotece nie spotkam się z historią miasta, chociaż zasoby a propos biblioteki są bardzo ciekawe.